Już zaraz skończymy. O, i tutaj trzeba użyć takiego triku. Nie, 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 tak myślałam, że tak o, ale to jednak byłby problem. A teraz podskoczyć. O ja! O, piepsłem. I już trochę, trochę dużo straciłem. I druga taka kulka i już, więc mamy jeszcze tysiaka na wydanie. No gdzie? O, aż tutaj, daleko. Więc ile? 70, no to jeszcze damy tu. A, wszystkich brzydko minął. A, za to jednak nie ma takiej prędkości, jakiej by chciał. A, co myślałem, że go pieprznę już pod sam koniec. No ale nic, czekamy. On też czeka, więc nic się chwilowo ciekawego nie dzieje. O, przepraszam. Ła, ła, ła. Miał. No, dobra. Bierzemy tą, dobra, bierzemy tą za 900. Jest taka święta kolka. Nie wiem, co ona robi. Myślałam, że się wyżej skacze. Co robi święta kolka? Może życia nie traci? Nie, traci. I to całkiem, całkiem bardzo. No to co ona w takim razie robi? Że ma na co... O ja. To taki bajer. Czulna klata. Ale jak ja to zrobiłem? O kul, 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 kul. Okej. Tylko Boże, jak ja to zrobiłem? Nie wiem. No szkoda. Aha, chyba tylko jak jest w tym. Jak po prostu jest już prawie wykończony. Wiecie, prawie już i... No, teraz w ogóle mi się nie udało. Jak już się jest prawie na samym już końcu, że już się zaraz spadnie, to on aktywuje te. Tak mi się wydaje, że o to w tym chodzi. A nie, on chyba wystarczy, że tu takie coś robi, takie pip, pip, pip i dopiero wtedy to wali. A więc to tak. No nie czytałem. Muszę przyznać, nie czytałem. No zobaczymy. Bum, dużo tego postawię. O, rozpieprzyło nam. Jup, jup, jup. No, no rozwalaj, rozwalaj, rozwalaj. Bum. Aha, no. A takie kredki. Jop. I po co pieprzyłeś w niego? O, i już się znowu zepchają.
Okej. I tam. I w nas pieprznie. Klucz, nie zauważyłem go. No i to coś nas pieprznie. I to będzie tu. No właśnie, nie wiedziałem. No i po co ty to robisz, skoro i tak, i tak w to pieprzne. Ale tutaj akurat zdążysz. No, prawie. Tu zdążył i tam. I ogólnie on tak robi. I ja. Wiesz, tak jakby walnąć, tak, wiecie, pod sam koniec tej, aż na drugim rogu, to by mnie popchało do przodu. I to by akurat nie było w moim przypadku pomocne. Bo teraz mi chodzi tylko o prędkość na tym poziomie, tak w sumie. No, walnął tak. Tak trochę tak średnio, fajnie. Dobra, według mnie wygramy. No, na pewno wygramy. No chyba, że strasznie zaraz słabo walnę. Ale nie, dobra. No i już. I następne Angers. Ja się zamykam. Okej. Balon. Nie wiem, jak działa balon, to dam. Bo czemu nie? I tu, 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 tu i tu. No i czekamy. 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 A, to strasznie długo trwa. Miałoby się, załóżmy, dać speed podwójny. No bo w sumie to w czym by nam to przeszkadzało? Tylko by to nam pomogło. Znaczy no, to nie byłoby uproszczenia ani nic, więc czemu tego nie dali? Powinni dać. Ciaram, ciaram.
O. I w takich chwilach by się przydał ten latający. Chociaż i tak, i tak dałem radę. A więc ten taki też tak wali w nas po prostu. No nie wiem, po co ja w ogóle tutaj wchodzę. Spieprznie w nas. No właśnie. Myślałam, że automatycznie to robi. A nie, ja tak miałem. Cofam, cofam to. Nie chuchaj w nas. Nie pozwalam ci. Jak nie pozwalam ci, to nie możesz. Oj, on jest dalej niż my. O ja. Chociaż nie wiem, jak on sobie poradzi z naszymi przeszkodami. No. Strasznie mi słabo idzie teraz. Klucz. Najstarszy brytyjski żart. Co wisi na włosku? Coś tam, coś tam, coś tam, coś tam. Hu, hu, klucz. A, spadł. No to mamy szansę go przegonić. No i ładnie rozpędzony. Aha, byłem pierwszy. 1700. No to wydamy 700, czyli takie dwa. Bo jeszcze chcę coś trochę zaoszczędzić. Albo dobra, dam jeszcze te dwa. I to. No, szybko. Ja śpiący jestem. Nie wiem, która jest godzina, ale w każdym razie jest koło trzeciej. No, chyba gdzieś tak. Uff, fajna kropka. Nioch, nioch. Szkoda, że nie ma takiego czegoś, że po prostu kropka jest. Nie ma niczego innego, tylko taka kropka, bo mnie to wnerwia. O, takie jak cały czas mamy takie coś. Dobra. Tam. No i spadek FPS-u do 30, do 20, nawet 50. No, chociaż powinno być 60. Ale to już teraz to by było. No, ale jak on to robi, że on tak szybko mi spada? Jestem prawie pewien, że jeszcze raz się w coś uderzę i już moja kulka straci ten ogień. A fajnie. Coś... Ja nie doskoczę. Nie wiem, jak to się robi. O, i jakoś jeszcze. O, ale teraz przynajmniej już, bo tu już tak czy siak już jest dużo rozwalono. Rozwalono. Dużo rozwalono, tak. Dużo rozwalono. Jedna kolka. Dużo rozwalono.
No, czyli jednak jestem szybszy trochę od niej aktualnie. Ona tam zwali. <gasps> Ja... O, myślałam, że... No patrzcie. <laughs> No i jednak. No i ona ma teraz więcej życia niż ja. Trzeba coś zrobić. Tylko co? Jeszcze więcej tutaj też? No w sumie tutaj na zakręt można było by ich parę dać. To jest trudno tutaj. I tu. I tu. No dobra, tu. No i tu. Powinno być ok. No, szybko. No, dobra. Ona jeszcze raz nas pieprznie i już po nas. Więc to będzie chyba pierwszy fail w tym let's playu. No dobra. Patrzę tak cały czas na nią, tak zerkam, no Boże. Że już w tej chwili nas wyprzedziła. Straszne. No nie, nie. No patrzcie. Niewiarygodne. Nas chuchnie. A, w tą stronę możesz nas chuchnąć w sumie. Tu jest klucz. Hu, hu. Klucz. Ładnie. Pominąłem. O, on zrobił tak samo jak my tutaj na zakręcie dał ich. Chociaż ja dałem w tym miejscu bardziej. On tutaj ładnie rozpędzony. No i w sumie już też całkiem, całkiem. No nie, teraz nas pieprznie. Jest, jednak mamy szansę. Oj, jednak nie. Po nas. Dobra. To na tym kończymy dzisiejszy odcinek. Ja się z wami żegnam. Cześć!